Oczyszczalnia ścieków w Strzeszowie to obiekt z końca ubiegłego wieku. Wymagał on już pilnej modernizacji. Dzięki naszym staraniom udało nam się pozyskać wspólnie z Przedsiębiorstwem Gospodarki Komunalnej bardzo poważne dofinansowanie do realizacji tego zadania. To jest już ponad jedenaście milionów złotych, które mamy z Regionalnego Programu Operacyjnego w ramach zintegrowanych inwestycji terytorialnych Wrocławskiego Obszaru Funkcjonalnego. Dzięki temu nasz obiekt zostanie unowocześniony, rozbudowany i będzie mógł obsługiwać prawie że dwa razy więcej mieszkańców niż do tej pory. Jak ważne to zadanie? A to takie, że nas coraz więcej przybywa, rozbudowujemy kanalizację w naszej środkowej części gminy i to jeden z warunków był tego, ażeby ta rozbudowa kanalizacji mogła postępować. Musieliśmy zmodernizować i rozbudować nową oczyszczalnię. Nasze Przedsiębiorstwo Gospodarki Komunalnej to nasz największy inwestor w tej chwili, który reprezentuje gminę w bardzo ważnych inwestycjach. Przede wszystkim mam tu na myśli budowę kanalizacji sanitarnej w miejscowości Psary. Jest to już ostatni etap realizacji tego bardzo dużego zadania. Wcześniej zrealizowaliśmy w miejscowościach Szymanów i Krzyżanowice. Aktualnie ten ostatni etap właściwie budowy kanalizacji sanitarnej trwa. Będzie trwał jeszcze do pierwszego półrocza dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, ale już w tej chwili odcinki realizowanych zadań powoli są uruchamiane i na tej podstawie nasi mieszkańcy mogą się wpinać do tej nowej infrastruktury, do której my bardzo zachęcamy, dodając środki finansowe z budżetu na realizację budowy przyłączy. Kolejna duża inwestycja realizowana przez nasze Przedsiębiorstwo Gospodarki Komunalnej w Psarach to rozbudowa i modernizacja stacji uzdatniania wody. Stacja pochodzi z przełomu wieków, wobec tego już po tych prawie że dwudziestu latach swojej pracy wymagała generalnych remontów. I ta część zadania została już zrealizowana. Mamy nową część filtrującą wodę, dzięki temu jakość wody się poprawiła. Jednocześnie również zbudowaliśmy nowe magazyny dla już czystej wody. Aktualnie dobiega końca budowa drugiego etapu naszego cmentarza komunalnego w Krynicznie. Jest on wspierany przez pieniądze z funduszów rządowych, jak również i z naszych funduszy sołeckich miejscowości, dla których przede wszystkim ten nasz cmentarz jest realizowany.
W tej chwili już mamy ogrodzony teren cmentarza, wyznaczone alejki. Pozostaje nam jeszcze zrealizowanie ostatniego etapu, mianowicie kaplicy cmentarnej. Jest to dość poważny wydatek, ale też będziemy się starali tą część zadania zrealizować w kolejnym etapie. Ligota Piękna, Aleja Brzozowa i Sosnowa. Zadanie budowy Alei Brzozowej i Sosnowej w Ligocie Pięknej rozpoczęliśmy dużo, dużo wcześniej, jeszcze ze społeczeństwem. Wspólnie przygotowaliśmy projekt, wykonaliśmy budowę kanalizacji deszczowej. W roku ubiegłym zrealizowany już został pierwszy odcinek przebudowy tego zadania, a w roku bieżącym kończymy to nową nawierzchnią na całej długości tych dwóch ulic. Bardzo się cieszę z tego zadania, bo również udało nam się je sfinansować bez udziału pieniędzy gminnych z funduszy pozyskanych przez gminę na realizację tego zadania. We współpracy ze Starostwem Powiatowym w Trzebnicy, z naszym powiatem, realizujemy budowę ciągu pieszo-rowerowego wzdłuż ulicy Strzeszowskiej w miejscowości Szewce. Jest to pierwszy etap przebudowy tejże drogi powiatowej i bardzo dziękuję starostwu, że wystąpiło do programów rządowych o dofinansowanie tego zadania. To dofinansowanie udało się pozyskać i aktualnie ten początek, który my aktualnie widzimy, będzie miał swoją kontynuację budowy tego ciągu pieszo-rowerowego wewnątrz jeszcze miejscowości, jak również na przedłużeniu do cmentarza w Szewcach. Ponadto zrealizowana zostanie nowa nawierzchnia na całej ulicy Strzeszowskiej od skrzyżowania z ulicą Nową w Szewcach do zjazdu do o, miejscowości Ozorowice. Jest to bardzo ważne zadanie dla naszej społeczności z racji tego, że obciążenie tej drogi powiatowej jest bardzo duże, a mieszkający przy niej mieszkańcy no, dotąd nie mieli e, bezpiecznych warunków poruszania się po tej trasie. Będzie przede wszystkim to potrzebne naszym najmłodszym mieszkańcom, którzy na miejscu w Szewcach podążają do naszej szkoły podstawowej imieniem Młodych Bohaterów. Kończymy budowę naszych świetlic. Przypomnę, że zaczęliśmy od Strzeszowa, tam już jest zrealizowana świetlica. W programie naszym znalazły się jeszcze dwie kolejne, w Pierwoszowie i Machnicach. Aktualnie Pierwoszów jest już na ukończeniu. Pozostały prace wewnątrz samej świetlicy. Pozyskaliśmy również dofinansowanie na budowę placu zabaw i, i wykonanie parkingu przed świetlicą. To jest już kolejny etap, który mam nadzieję jeszcze w tym roku zakończymy. Z kolei jeśli chodzi o świetlicę w Machnicach, w roku bieżącym planujemy ukończenie budowy tejże świetlicy i w roku przyszłym wykończenie całego terenu wokół tejże, tego obiektu. Jak potrzebne te obiekty, to świadczy o tym, że to są postulaty naszych mieszkańców z tejże miejscowości, że oni potrzebowali, chcieli i oczekiwali od nas takich zadań. Dlatego bardzo się cieszę, że udało nam się to zrealizować, notabene również z wykorzystaniem środków unijnych, przede wszystkim Programu Rozwoju Obszarów Wiejskich, z którego korzystaliśmy przy realizacji tych zadań.